Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus ukazał się znowu nad Morzem Tyberiadzkim, a okazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: Idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: Idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie złowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu. Jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: Dzieci, czy nie macie nic do jedzenia? Odpowiedzieli mu: Nie. On rzekł do nich: Zarzućcie sieci po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra, ów uczeń, którego Jezus miłował: To jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi i rzucił się w morze. Reszta uczniów dobiła łodzią, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około dwustu łokci. A kiedy zeszli na ląd, ujrzeli żarzące się na ziemi węgle, a na nich ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: Przynieście jeszcze ryb, któreście teraz ułowili. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie stu pięćdziesięciu trzech. A mimo tak wielkiej ilości sieć się nie rozerwała. Rzekł do nich Jezus: Chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania, kto ty jesteś, bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im i podobnie i rybę. To już trzeci raz, jak Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał. A gdy spożyli śniadanie, rzekł Jezus do Szymona Piotra: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie więcej aniżeli ci? Odpowiedział mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś baranki moje. I powtórnie powiedział do niego: Szymonie, synu Jana, czy miłujesz mnie? Odparł mu: Tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego: Paś owce moje. Powiedział mu po raz trzeci: Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Zasmucił się Piotr, że mu po raz trzeci powiedział: Czy kochasz mnie? I rzekł do niego: Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham.
Rzekł do niego Jezus: paś owce moje. Zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, gdy byłeś młodszy, opasywałeś się sam i chodziłeś gdzie chciałeś. Ale gdy się zestarzejesz, wyciągniesz ręce swoje, a inny cię opasze i poprowadzi, dokąd nie chcesz. To powiedział, aby zaznaczyć, jaką śmiercią uwielbi Boga. A wypowiedziawszy to, rzekł do niego: pójdź za mną. Święty Piotr dziś w Ewangelii wypowiada najsmutniejsze zdanie. Idę łowić ryby. Trzy lata towarzyszenia Jezusowi, cuda, których doświadczył Piotr, uzdrowienia i nawet spotkanie ze zmartwychwstałym okazują się w życiu Piotra odrobinę za małe. Mówi do swoich przyjaciół, do apostołów: idę łowić ryby. A więc wracam do tego, co było przed Jezusem. Zanim Jezus go powołał, Piotr łowił ryby. I teraz znowu chce wrócić do tego, co było kiedyś, do przeszłości. Odrzuca Jezusa, Jego przesłanie. I kiedy łowi, okazuje się, że nic z tego. Nic nie ułowił. Cała jego praca, cały jego nocny trud na marne. Dzieci, czy macie coś do jedzenia? Nie, odpowiadają apostołowie. A pytanie zadaje Mistrz, Jezus Chrystus. Ta historia z dzisiejszej Ewangelii pokazuje nam, że bez Jezusa nasz trud, nasza praca, nasze całe zmaganie, które dokonujemy w naszym życiu, niewiele ma wartości. Z Jezusem nabiera większego znaczenia. Zarzućcie z prawej strony sieci. I wyciągnęli całe mnóstwo ryb. Te ryby, jak mówi święty Augustyn, to symbol Kościoła. Mimo tego, że jest ich mnóstwo, sieci się nie rwą. I tak jest z Kościołem, który ciągle, każdego dnia się rozszerza. I mimo tego, że różnorodność osób, które w tym Kościele się znajdują, to ten Kościół się nie rozrywa. Jest różny. I na sam koniec tego dialogu o miłość. Piotr słyszy trzykrotne pytanie, czy ty mnie kochasz? Ta Ewangelia jest niejako wzorcem dla każdego papieża. W dniu wczorajszym minął dokładnie miesiąc, odkąd papież Franciszek stał się biskupem Rzymu. Kiedy usłyszeliśmy o tym, że nowy papież będzie nosił imię Franciszek.
To pytanie o miłość jest pytaniem o właściwy sposób sprawowania władzy. Módlmy się o to, aby papież Franciszek w Kościele na Chrystusowy wzór sprawował władzę i aby to pytanie o miłość nie dotyczyło tylko papieża, ale każdego z nas. Czy my rzeczywiście kochamy Jezusa i czy jesteśmy Jezusowi w stanie udzielić odpowiedzi: Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham.